Witajcie, z tej strony Grekski. <clears throat> Jesteście na kanale Emma powraca. E, mamy listopadową sobotę. Minus jeden, czyli taka jest fajna jesień. E, Emma nie wymaga żadnej e, pracy. Wszystko, co miało być ogarnięte, jest ogarnięte. Jak coś wyskakuje, robię na bieżąco. A żeby nie było nudno, e, moje dzieci zakupiły sobie motocykle, które wymagają jakiegoś ogarnięcia. A więc chciałbym Was zaprosić na taką odskocznię od radzieckiej technologii no, do chińskiej technologii. Czyli tak, tutaj mamy takie motorki marki X-Motos. Ten motorek jest o pojemności stu dziesięciu centymetrów, drugi jest o pojemności dziewięćdziesięciu centymetrów i ten mniejszy jest wyborem mojej młodszej dziewięcioletniej córki. Ten drugi jest dla dziesięciolatki, ma troszkę większe koła, o dwa cale, zarówno przednie, jak i tylnie, odpowiednio czternaście i dwanaście cali, a ten mniejszy ma dwanaście i dziesięć. Oba motorki posiadają rozrusznik elektryczny, co jest fajne. Mają też standardową kopkę. No i tak, jak to takie motocykle chińskie? No wiadomo, że nie, one nie są tak trwałe jak jakieś K T M albo inne Yamahy, ale z kolei części są do tego tanie. Więc tak, żeby sobie coś pogrzebać, żeby dziewczyny opanowały takie pierwsze jakieś funkcje serwisowe tych motocykli, no to właściwie mamy za sobą. Pomogłem już dziewczynom tutaj zmienić olej. Ten motocykl, tą sto dziesiątkę, kupiliśmy za tysiąc siedemset złotych. Coś tam czaskało w silniku. Okazało się, że ogólnie jak trójkę się włączy, to się w skrzyni mieli. Gdzie dziewczyny trochę dojechały już ten motorek do tego stopnia, że potrafi stanąć i w ogóle jakby zrywa się moment obrotowy, czyli silnik chodzi i nie można nic wrzucić po prostu, żadnego biegu. No więc ja to rozbiorę i zobaczę, co jest grane. Przy okazji zorientuję się, jak rozpoznać konkretny model tego silnika, bo z tego co wiem, no to to może być dość problematyczne. Zamówię części, pokażę Wam, w jakiej cenie są te części, zrobi się ten motorek, no i następnie dziewczyny będą po prostu go ujeżdżać. W drugim motocyklu zdążyłem tam wymienić włącznik rozrusznika i tam było, było jakieś zwarcie na kablach. Tutaj wymieniliśmy amortyzator. Na przykład amortyzator do tego motocykla kosztował chyba sześćdziesiąt parę złotych, bateryjka pięćdziesiąt złotych. No tak jak mówię, nie jest to K T M, ale pewnie da e, dużo radości. Jak to chodzi?
Słychać takie chrupanie w tym silniku, ale nie przejmowałbym się tym chrupaniem, jakby wszystko było ok. Nie jest. Yy, zmierzę sobie kompresję, yy, żeby zobaczyć, czy, czy jest też jakaś potrzebna ingerencja właśnie w, w układ tłok-cylinder. To było na zamkniętej przepustnicy, na otwartej przepustnicy. No, czyli mamy dziesięć barów. No to myślę, że nie muszę tego porównywać. Dobra, wyciągam dziada i ogarniam. Zweryfikowałem części. No i tak, tu mam starą skrzynię. Zobaczcie, trójki nie było, bo się wymieliło. Generalnie tak. Kupiłem nową skrzynię, nowe łożyska, nowe zimmeringi, nowe sprzęgło, komplet uszczelek. Tu mam też resztę uszczelek. Silnik jest, jego elementy są umyte, wyczyszczone. Tutaj mam też taki klucz do, do montażu sprzęgła. Jest taka dziwna jak dla mnie nakrętka. To jest chyba klucz pazurkowy. No w każdym razie mam go. No i teraz ile, ile co kosztuje? Nowa skrzynia, która składa się z dwóch takich wałków, kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych plus dziewiętnaście złotych przesyłka. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Nie wiem. No pewnie <clears throat> jest to tanie, bo jest to jakaś tam produkcja naprawdę masowa. Te, tego typu silniki pracują chyba w, ten właściwie silnik, ten rodzaj silnika pracuje chyba w pięćdziesięciu chińskich motorkach, więc pewnie też dostępność jest spora i co za tym idzie cena. Kompletne nowe sprzęgło ciotkowe, osiemdziesiąt parę złotych, ten klucz dwie dyszki, no łożyska i zimmeringi to tam chyba jakieś czterdzieści parę złotych. Nie kupowałem jakichś wypasionych łożysk, bo no moja filozofia jest taka, że jeśli montuję skrzynię za siedemdziesiąt pięć złotych, no to mogę zamontować komplet łożysk za czterdzieści, prawda? Tak by to wyglądało. Przystępuję do montażu, następnie silnik wlatuje do ramy i jedziemy. Motocykl jest testowany.
To był właśnie test motocykla. A moim pojazdem dzisiaj jest koło. A tu jest drugi motocykl. Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.